Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy ulubiona zabawka twojego psa mówi więcej, niż myślisz? Większość ludzi wierzy, że pies wybiera zabawkę, bo jest kolorowa, bo piszczy, bo jest miękka. Ale prawda jest inna. Ulubiona zabawka nie mówi o psie, mówi o tobie. O osobie, którą byłeś, kiedy był szczeniakiem, o grze, którą zaakceptowałeś, o świecie, który mu pokazałeś. Dziś zobaczymy siedem zabawek i każda z nich pokaże ci coś, czego może nigdy nie zauważyłeś o waszej relacji. A numer sześć sprawi, że spojrzysz na swojego psa zupełnie inaczej dzisiaj wieczorem. Numer jeden. Piłka. Klasyka absolutna. Jest właściciel, który rzuca piłkę przez pięć minut w korytarzu. Jest właściciel, który zabiera do parku każdego weekendu. Jest właściciel, który inwestuje w frisbee, w latający dysk, w rozbudowany rytuał. Ale w głębi to wszystko ta sama gra. Ty rzucasz, on przynosi. Powtarzacie. Mówię to jako ktoś, kto ma Border Collie skrzyżowanego z Australian Cattle Dog. Dwie rasy stworzone do pracy bez przerwy. I dałem jej piłkę, która odbija się jak szalona. To nie ona zdecydowała się być uzależniona. To ja aktywowałem pięćset lat genetyki gumowym przedmiotem. Ona nie żyje z piłką, bo chce. Żyje z piłką, bo nauczyłem ją, że praca to miłość. A teraz dla niej jest. Ale czasami zastanawiam się, czy nauczyłem ją kochać piłkę, czy uzależniłem ją od tego, żeby ja był szczęśliwy. Jeśli piłka jest ulubioną zabawką twojego psa, ty byłeś właścicielem, który zawsze wracał, który zawsze rzucał ponownie, który zawsze mówił jeszcze raz. Nauczyłeś, że uwaga to konsekwencja. I on się nauczył. Numer dwa. Pluszak. Niektóre psy mają pluszaka, który przeżył lata. Nietknięty, idealny. Inne mają pluszaka w strzępach. Brakuje mu oczu, brakuje nóg, ale nadal go nosi. To nie przypadek. Nietknięty pluszak to komfort, który on chroni. Zniszczony pluszak, ale nadal noszony, to wspomnienie, którego nigdy nie porzuci. Dla niego ten zniszczony pluszak to jedyne, co zostało z dnia, kiedy go dostało. Jak pachniało, jak czuł się wtedy, jak ty byłeś tam. I on tego nie puszcza. Zbudowałeś emocjonalne bezpieczeństwo, miejsce, do którego zawsze może wrócić.
Numer trzy. Lina. Węzeł. Szarpanie. Fizyczna walka. Pies ciągnie, ty ciągniesz. On warczy, ty się śmiejesz. On pcha, ty odpychasz. To nie jest agresja. To zaufanie. Psy, które bawią się w przeciąganie, testują granice bez strachu. Wiedzą, że mogą być intensywne, używać siły i nie zranią cię ani nie stracą cię. Jeśli lina jest ulubioną, zaakceptowałeś intensywność. Nie uciekłeś przed konfrontacją. Powiedziałeś, możesz być silny ze mną. Nie boję się tego. I on to zapamiętał. Jeśli to ci się podoba, pomóż mi kontynuować. Zostaw lajka i subskrybuj. To szybkie i robi całą różnicę. Teraz następna zabawka. Numer cztery. Patyk. Gałąź. Nic nie kupione. Żadnej marki, żadnej plastikowej etykiety. Tylko kawałek drzewa z ulicy. I dla niego to wszystko, czego potrzebuje. Psy, które wolą patyki, nie zostały trenowane do kupowanych zabawek. Zostały zaproszone do bycia sobą. Wyszedłeś z nim. Poszedłeś do parku, znalazł gałąź i zaakceptowałeś jego grę. Nie narzuciłeś swojej. Ten wybór mówi, że pozwoliłeś mu być psem. Nie wersją psa, którą widziałeś w reklamach, tylko psem, którym jest. Dziko, pierwotnie, prawdziwie. Większość ludzi tego nie robi. Większość ludzi kupuje zabawki, które chcą, żeby pies lubił. Ale psy nie wybierają na podstawie ceny. Psy nie analizują. Psy zapamiętują. Zapamiętują, co ty im pokazałeś. I teraz zobaczysz, co to naprawdę znaczy. Numer pięć. Kość. Zakopywanie, przechowywanie, ochrona. Niektóre psy zakopują kości w ogrodzie. Inne chowają je pod sofą. Inne gryzą je godzinami, samotnie, bez potrzeby, żebyś tam był. I to nie jest odrzucenie. To autonomia. Psy, które kochają kości, mają rytuał prywatny. Coś, czego nie dzielą. Coś, co jest tylko ich. I nauczyłeś ich, że to w porządku. Większość właścicieli tego nie robi. Większość właścicieli wymaga ciągłej interakcji. Ale ty? <laughs> Dałeś mu pozwolenie na bycie samolubnym. Ten wybór mówi, że nauczyłeś czegoś rzadkiego, że może mieć coś tylko dla siebie, że nie musi dzielić się wszystkim. Ale to również oznacza, że nie zawsze potrzebuje ciebie. I to w porządku. Czy to naprawdę w porządku dla ciebie?
Dałeś mu pozwolenie na bycie psem w samotności. I on cię za to kocha. Dwie następne są krótkie, ale ważne. A teraz krótka, ale ważna wzmianka o dwóch zabawkach, które często przechodzą niezauważone. Plastikowa butelka. Frisbee. Jedna to improwizacja, przekształcenie czegokolwiek w zabawę. Druga to perfekcja, eksplozja, moment, całkowite skupienie. To psy chwili. One nie planują zabawy. One ją eksplodują. Jeśli któraś z nich jest ulubioną, byłeś właścicielem, który bawi się jak czuje. Spontanicznie, intensywnie, zawsze. Ale teraz coś głębszego.
Numer sześć. Twój przedmóg.
Twój kapec, twoja skarpetka, twoja koszula. On go kradnie, on go nosi, on śpi z nim. I to nie jest o przedmiocie. Nigdy nie było. Psy, które kradną twoje rzeczy, nie chcą przedmiotu, chcą ciebie. Twój zapach to kotwica. To, jak pachnie bezpieczeństwo. To, jak pachnie dom. To, jak pachnie osoba, która zawsze wraca. Kiedy cię nie ma, ten kapec nie jest kapcem. To najbliższe, co może mieć do ciebie. Ten wybór nie oznacza, że nauczyłeś go bawić się zabawką. Oznacza, że nauczyłeś go, że ty jesteś zabawką. Że jesteś tym, czego potrzebuje. Że jesteś centrum jego świata. I kiedy cię nie ma, bierze jedyną rzecz, która pachnie jak ty. Bo to jedyne, co ma.
Numer siedem. Żadna zabawka.
Niektóre psy nie mają ulubionej zabawki. Nie piłki, nie pluszaka, nie patyka. Tylko ciebie. To nie jest smutek. To nie jest brak zainteresowania. To czystość. Psy bez ulubionej zabawki zrozumiały coś, czego większość nie rozumie. Że najlepsza rzecz w ich życiu nie może być kupiona. Nie można jej rzucić. Nie można jej zgryźć. To ty. Twoja obecność, sposób, w jaki patrzysz na niego, sposób, w jaki mówisz jego imię, kiedy wchodzisz. Ten wybór mówi, że stałeś się wystarczający. Nie musiałeś kupować niczego. Nie musiałeś robić niczego. Po prostu byłeś. I to było wszystko, czego kiedykolwiek potrzebował.
Niezależnie od tego, którą zabawkę wybrał twój pies. Nie chodzi o zabawkę. Nigdy nie chodziło. Chodzi o świat, który mu przedstawiłeś. O osobę, którą byłeś, kiedy był szczeniakiem. O momenty, które powtarzałeś. O grę, którą zaakceptowałeś. I on wybrał żyć w tym świecie z tobą. Ale pamiętaj, on nie ma innego świata. Nie ma planu B. Nie ma drugiej szansy. Świat, który mu pokazałeś, to jedyny świat, który kiedykolwiek będzie znał. I on zaufał, że to wystarczy.